Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Uberstrike, to kanał od gracza dla graczy i w dzisiejszym materiale powtórka z bitwy, która troszeczkę już leżała, że tak powiem, w moim małym archiwum, ale przyszedł i czas na nią. Przyszedł czas, aby porozmawiać sobie co nieco o Blucherze, czyli poprzednim okręcie ze stoczni, ale też przede wszystkim przeanalizować go, wykorzystać może też okazję, abyście wy sobie obejrzeli kawałek dobrej bitwy, bo ja dosyć rzadko nagrywam bitewki, ale też przede wszystkim pogadać sobie o nowych niemieckich krążownikach, które pojawiły się przecież w ramach też, prawda, nowej aktualizacji, którą obecnie mamy, aktualizacji rocznicowej. Na początku kilka słów odnośnie tej samej bitwy. Jak widzicie, już na samym początku na prawej flance Kozak wymienił się z Orkanem. W ogóle to dosyć sympatyczne losowanie, jeżeli bierzemy pod uwagę, że ja płynę na dziewiątce, dywizjony też są dziewiątkowe. No więc tak, rzuciło też ósemki i siódemki, więc można powiedzieć, że bycie na topce dosyć rzadko zdarza się dziewiątkami i warto to wykorzystywać. Jesteśmy w dywizjonie klanowym, naprzeciw też klanowicze, więc bitwa tym bardziej zacięta, jak to się mówi, prestiż wewnętrzny leżał tutaj na szali. Warto zobaczyć też tutaj, że poza Blucherem w naszym dywizjonie jest, z tego co widzicie, Alzacja i Östergötland, więc no, jest akurat potężnie dziewiątkowo. Lewa flanka bez niszczyciela, bo jeżeli by był, już dawno byśmy byli wyspotowani. No i warto też dodać, że tak jak widzicie, cały czas nad głowami mamy latającą Kagę i Carserge'a, który też jest u przeciwników. Przechodząc do samej aktualizacji, może na początku o nowych krążownikach niemieckich, to nie będzie typ takiego okrętu jak właśnie Blucher. To standardowo będzie okręt, który, no właśnie, który będzie, nowa linia po prostu będzie o wiele bardziej agresywna, będzie wymagała od graczy o wiele bardziej, że tak powiem, ogarniania tego, co się wokół dzieje. No i też nagrywając recenzję, bo już jest na kanale recenzja Adalberta, możecie o sobie zerknąć, jeżeli macie taką ochotę, polecam. No to tam pewnie widzieliście, że okręt ma swoje mankamenty, potrafi zbierać, potrafi sekundarko sporo porobić, ale no pytanie, czy chcemy się tak bardzo szybko nim wykładać, tak też trzeba nauczyć się nim grać z dystansem, oszczędnie, I uważam, że jest trudniejszy niż na przykład Napoli, dlatego że Napoli posiada tą swoją nawet kroczącą zasłonę dymną, która pozwala mu uciec, że tak powiem, niezauważonym. Trzeba też dodać, że Napoli ma z sekundarki o wiele mniejszego spota, więc to też jest dosyć ważna rzecz. Tutaj w przypadku Adalberta, bo cały czas o Adalbercie mówimy, mamy bardzo potężną sekundarkę właśnie ze spota. Zobaczmy też, że udało się zaskoczyć Carserge'a i Duke of Yorka na flance. Pora więc wykorzystać tą sytuację i możemy sprawnym, prawda, manewrem porozmawiać sobie o właśnie Blucherze. Pamiętam, że kiedy wychodził Blucher, miałem takie pewne skojarzenia na zasadzie, że no, takie mieszane uczucia. Cieszyłem się zarazem, zawsze się cieszę, kiedy wychodzą okręty historyczne do World of Warships. Jest to rzecz, która no, powoduje, że gra w jakiś sposób nawiązuje troszeczkę do tego, co się działo. No ale też miałem pewne obawy, no bo przecież założenie było takie, że jest to ósemka przerzucana na dziewiątki. Ostatnie manewry tego typu, czyli z pancernikami amerykańskimi dziewiątki lądujące na dziesiątkach, czyli na przykład Rhode Island czy Wisconsin, pokazały, że raczej moje obawy byłyby nieskuteczne, dlatego, znaczy bezsensowne, dlatego że sprzęt eksploatacyjny, który był dodawany do tych okrętów, stanowczo dawał radę, aby te okręty miały szansę walczyć na tych tierach. I w przypadku Bluchera rzeczywiście te zapowiedzi były identyczne. Problem był, że na początku obawiałem się troszkę o liczbę dział artylerii i ich rozmieszczenia. No ale w gruncie rzeczy mamy 8 luf, nie mamy 9, tak jak na przykład na drzewkowym runie, ale mamy je lepiej rozmieszczone, bo z samego, że tak powiem, dziobu mamy 4 rury armaty, a z tyłu, z rufy posiadamy też 4, więc nie jest źle. Do tego, prawda, możliwość strzelania, jak to się mówi, dosyć sprawnie, szybko tymi pociskami, więc ma to, wydaje mi się, że przeładowanie jest o wiele sprawniejsze niż na runie, z tego co pamiętam. No i oczywiście przyspieszenie, które też z manewrowością pozwala nam sporo tutaj nadrobić. Przechodząc dalej. Okręt po pierwszych testach, a potem kiedy pojawił się już w moich łapkach, no nie zawiódł mnie. Przyznaję, że byłem pozytywnie zaskoczony. Ten manewr przerzucenia ósemki hipera na dziewiątkę stanowczo się udał i spowodował, że jest to wymagający krążownik, którym trzeba rzeczywiście być ogranym, ale jeżeli macie dużą i liczbę bitew na okrętach typu Hindenburg bądź, prawda, Run, no to raczej Blucher, już raczej to wiecie, bo minęło już troszkę czasu od stoczni, a jeżeli nie wiecie i będziecie mieli okazję go zdobyć, to Blucher stanowczo jest ok, że tak powiem, wpasowuje się w schemat grania drzewkowych krążowników niemieckich. Oczywiście mówię o linii do Hindenburga. Warto spojrzeć, że jak widzicie, bitwa przetoczyła się przez lewą flankę. Na tą chwilę pod względem ilości okrętów jest remis, chociaż przyznaję, że lepszą i bardziej komfortową sytuację chyba posiadają przeciwnicy, dlatego że o wiele okrętów znajduje się bliżej naszego środkowego kapa, bo jest to bitwa w stylu wyścig zbrojeń, więc też bardzo istotne, co się będzie działo tutaj na okrętach, prawda, i co będzie zbierane. Tak też polecam ten tryb bitew, jest jednym według mnie z bardziej atrakcyjnych. Co do samego Bluchera, no to jego zaletami stuprocentowo jest manewrowość, czyli możliwość użycia doładowania, czyli szybsze przemieszczenie się, bycie w ciągłej akcji. Zasięg 18,5 km jest zasięgiem według mnie jak najbardziej wystarczającym, bo jeżeli narzekacie na zasięg, używacie sobie samolotu zwiadowczego. Dzięki temu oczywiście macie więcej kilometrów. No i jest to oczywiście optymalne, kiedy chcecie z dużej odległości karać na przykład głównie pancerniki, mieć jakiś tam, prawda, cel do przerzucania nad wyspami, bo Blucher akurat do tego się nadaje. Dosyć sprawne przeładowanie, wyrzutnie torped, które są dłuższe, bo są 8-kilometrowe, więc jest tutaj szansa nimi już coś storpedować. To nie są szósteczki na przykład jak na Hindenburgu, że trzeba podejść bardzo blisko, no ale to też ma swoje oczywiście mankamenty. Okręt oczywiście jest kadłubowo i pancerzowo ósemką, mimo tego, że tych punktów HP ma troszkę więcej, to nie jest to jakaś wartość, że tak powiem, bardzo, bardzo kosmiczna. Przejdźmy dalej. Tak jak dokładnie widzicie, teraz to troszkę my mamy przewagę. Mamy nawet część środka, ale drużyna posiada dalej w swoim zestawie przeciwna trzy niszczyciele, Duncana, Alaskę i Kagę, więc to nie jest bitwa przegrana, to się może w każdej chwili odwrócić i jeszcze dodajmy, że przeciwnicy prowadzą, więc to może mieć też znaczenie w przypadku zatapiania okrętów. Co do Bluchera, jeszcze wracając do jego parametrów, to jeżeli powiedziałem odnośnie jego wielkich mankamentów, jaką jest prędkość, jaką jest mobilność, minusów, jakie są, jakimi jest pancerz, to trzeba stuprocentowo też mu oddać zalety jako samolot zwiadowczy, który pozwala nam gdzieś tam denerwować przeciwnika z dalszej odległości. To trzeba też dodać, że okręt stuprocentowo nadaje się na typowe granie Hindenburgiem, czyli taki kiting, agresywne granie z maksymalnego prawie zasięgu, ale jeżeli będziecie oglądali do końca tą powtórkę, to zobaczycie, że też i agresywne granie na krótkim dystansie temu okrętowi nie jest straszne. Co prawda biorę pod uwagę to, że walczyliśmy tutaj z siódemkami, więc ten margines błędu jest gdzieś wzięty, ale no nie oszukujmy się, jest to, że tak powiem, brane pod uwagę, bo nie tylko z tymi siódemkami walczyliśmy, były też tutaj i okręty naszego dziewiątego tieru. Pociski przeciwpancerne i obeki zadają dobre obrażenia, tak jak widzicie, ładnie wchodzą i jedne, i drugie. Ja stosowałem tutaj rotację pocisków, prawda, na okręcie, czyli spróbować podpalić przeciwnika, potem przełączyć się na przeciwpancerne, chyba że nie było dogodnego kąta, żeby one tam raziły, to wtedy strzelamy dalej obekami. Jak widzicie, wygoniliśmy Duncana za wyspy. Tu pozdrawiam Dorita, bo pamiętam, że wtedy to była jego jedna chyba z pierwszych bitew na Duncanie, więc radził sobie całkiem nieźle, tam jakieś zatopienia były. Oj, mogę się mylić, ale mam nadzieję, że nie. Ale ja tutaj też jedna z pierwszych bitew na Blucherze i starliśmy się w tym pojedynku, gdzie na pewno mógł mi wymalować dobrą salwę, ale goniła go tutaj i Alzacja. I tak jak dobrze spojrzycie, to środek kapa w tym momencie był przejmowany przez drużynę czerwoną. Trzeba było użyć, że tak powiem, niemieckiego hydro. No właśnie, przechodząc do dalszych plusów tego okrętu, to oczywiście niemieckie hydro, naprawka, która tutaj na tym okręcie stuprocentowo daje radę, ale też i przede wszystkim jego manewrowość, o której mówię już po raz trzeci, wiem, ale zobaczcie, szybka obkrętka okrętem, doładowanie silnika i już zmierzamy pomóc naszym dwóm niszczycielom Yogumo i Z23 w walce z Some, które nadchodzi od prawda, północy. To też jeden z Klanowiczów, także pozdrawiam serdecznie. No ale tutaj wejście pod, że tak powiem, artylerię Bluchera na pewno nie należy do najlepszych rzeczy, a jeszcze dodajmy, że spotowany przez tutaj przeciwników na pewno Na pewno go to zabolało. Tam chyba Z-23 użyła hydro, jeżeli dobrze pamiętam, więc mieliśmy podświetlonego. Walka przybrała naprawdę walkę na krótkim dystansie, bo trzeba było wyeliminować niszczyciele, zdobyć tutaj kapa, przestrzeń. Świetną robotę odegrał właśnie Z-23 i dwa niszczyciele przeciwnika poszły do portu. No, na tą chwilę trzeba było otwarcie powiedzieć, że raczej bitwa jest po naszej stronie wygrana, chociaż no, nikt tego nie rozsądził już na tą chwilę. No i tak jak widzicie, trzeba było to dokończyć. Naprzeciw został Duncan, Alaska i Kaga, która się gdzieś tam schowała. A przejmowanie kapa, nasze główne zadanie, po to, aby właśnie te punkty poszły. Ale Alaska była dosyć blisko, bo złapała nas radarem, więc mogła próbować nas zdekapować. Nawet w tym momencie została znaleziona. No i trzeba było bardzo szybko i sprawnie kolegę z amerykańskiego krążownika pozbawić złudzeń, żeby to było, że tak powiem, żeby mieć bezpieczne zajęcie kapa, bo jak dobrze widzicie, rzuciła się też na nas tutaj Kaga z torpedowcami, a my do eskorty mieliśmy tylko i wyłącznie, znaczy nie jest eskorta z niszczycieli, a przepraszam, Kaga atakowała Stratosa, czy tam Alzację naszą. Alaska troszkę się wychyliła, pod tym kątem tylko i wyłącznie pociski OB. Ona natomiast mogła próbować, jeżeli strzelałaby wyżej, trafiać nas, no teraz już przeciwpancerne, trafiać nas właśnie pociskami przeciwpancernymi. Sądzę, że wiele więcej szkody by nam narobiła. O właśnie, o takie coś mi chodziło. No, ale my chcemy zająć, zdobywać punkty, bo jeżeli pójdziemy na zwarcie, o właśnie, to jeszcze dostajemy nalot od Kagi. Tak też stanie w miejscu było niezbyt mile widziane. I tylko i wyłącznie od lotniskowców zależało to. Dobra, Yogumo poszło. My już mieliśmy tutaj Alzację, kap zajęty i trzeba było chwilę poczekać, aż Yogumo wyjdzie, żeby Alaska się ruszyła. I do przodu. Yogumo puściło salwę, mieliśmy Kagę na prawej burcie i trzeba było znikać natychmiastowo za wyspą, bo Kaga wykorzysta to. No, oczywiście my też puścimy torpedy. Alaska schodzi, a raczej może zaraz zejdzie. Dostaniemy jedną torpedę. Alaska jeszcze nie zeszła. Tam gdzieś mamy Duncana pływającego po linii, znaczy odchodzącego od wysp.
Zdawałem sobie oczywiście z tego sprawę, ale wyciągnąć go tutaj trzeba było. I strzelać jak się... O, i jeszcze jedna torpeda. Więc Kaga miała ze mnie pożywkę, Alaska pełny wsteczny. Torpedy tu się na szczęście nie uzbroiły. Przełączyłem się na przednią wieżę i pojawia się Dorit w pełnej chwale i okazałości, który rzeczywiście bez litości tutaj, no właśnie, bez litości mnie prawie pokarał, chociaż najwięcej obrażeń, kiedy spanikowałem, dostałem od Alaski i to ona schodzi, ja też od pożaru, ale bitewka, no właśnie, że tak powiem, dobra wymiana. Zostało nam Nagato przeciwko Z23, mamy Kapa, nie mamy lotniskowca, bo nasz lotniskowiec gdzieś wcześniej mu się umarło. Taka też kolej rzeczy, ale Duncan jest zbyt daleko chyba, żeby przetrwać tą bitwę. Z23 musiałoby paść na tamtą chwilę od Kagi, więc no właśnie, punkty bardziej były tutaj po naszej stronie. Dziwne trochę, bo te punkty u góry pokazują co innego, no ale to jeszcze była ta aktualizacja, gdzie te eksperty wchodziły, coś się bufowały, ale rzeczywiście na Blucherze ekspert jest. No i udało się go zdobyć. Ja dziękuję, moi drodzy, za tą bitwę. Dajcie znać, co sądzicie o tego typu materiałach. Gdzieś tam jeszcze jakieś bitewki są odchowane. No i przede wszystkim, co sądzicie o Blucherze, niemieckich krążownikach. Czekam na waszą opinię. Pozdrawiam serdecznie. Hej, hej.